Dzień dobry, w tym poradniku chciałem pokazać Ci, jak zrobić awarię systemu Windows. Wchodzimy w start, uruchom, wpisujemy nazwę edit. Przechodzimy do klucza Here Local Machine. Soft. Wchodzimy do tej opcji i tutaj musimy to zmodyfikować. Następnie wchodzimy w menu zdaniu Windowsa. Następnie po czym zamykamy edytor rejestru. Po czym uruchamiamy ponownie komputer. Podczas restartu Twojego komputera zostanie wyświetlane takie coś. Tylko proszę pamiętać, nie próbujcie tego w domu. System Windows nie może się poprawnie uruchomić. Tego już nie naprawisz, więc już nic na to nie poradzisz niestety, więc i proszę pamiętać, żeby nie próbować tego w domu.